With it. Got it smoking, motherfucker, flying to the bed. I got record licking ass just to get up with it. Got it smoking, motherfucker, flying to the bed. I got record licking ass just to get up.
Teraz do wszystkich widzów, subujcie Koczurek sekcja garaży. Dobra, a ja teraz przyciszam się. Nara.
Skalpel w ranę, dobre wersy to me mięso, ona mokra na mnie. Pobudza jak espresso, takie wersy sunę. Nie chcę panny, podaj sumie, takie flow jest grube. Podaję maczugę. Yellow grass, green grass, tyle gramów ile nas. Widzę siebie pośród gwiazd, ile prawdy taki trash. Szczęście widzę tylko w snach. Jeszcze raz, szczęścia nie ma nawet w snach. Jeszcze raz, po snach błądzę jak jebany Dante Alighieri. Odpierdolę takie stilo, co go nie słyszeli. Twoje skille jak twe ziomki, kurwa nie widzieli.
Mocno, nie?
Kurwa, wyglądasz poważnie przed majkiem jak masz K G. Obok mam lampę, taką co przez nią płynie rtęć. Pobieram z wędra tamtego na części jak skalpel. Wykładam kawę na ławę, wymieniam trawę na jawę. Jak ja będę rzucał mięsem, to to znaczy, że to demon. Wchodzę do kabiny z tekstem nawet jak już czuję niemoc. Młody studia jestem, odkąd zacząłem pobijać pieniądz. Nie zabijaj jak zabija się, to będę
Skalpel w ranę, którą może zagoisz ty. Jak po ekstazie uczucie, które czuję tylko gdy moje spojrzenie na tobie zamieszam ci się w es em esach się trochę namieszam. Trafię nawet jak będą gadać, to będę to robił, bo jest dzień, który nie czeka. A może, a, a może czeka nas Wiktoria. Hip-hop wybijamy do dna. Koczurek banda w kurwę doznań. Chłopaki w szybkich autach, one chciałyby nas poznać.
Ostrza skalpelów pierdolone w mały garaż. Bierzemy żeby wypełnić bagaż. To, że znowu się zbiliśmy, no to w sumie jest przewaga. Żeby za sianem nie latać, tylko stawiać przed majka.
Już od dawna było w planach, aby wjebać się w tę grę. To Koczurek garaż, nie ma lepszych jak nas trzech. Już od dawna było w planach, aby wjebać się w tę grę. To Koczurek garaż, nie ma lepszych jak nas trzech.
Dobra widzowie, nara.